Co tutaj się stało? Oj, między wami są bardzo silne emocje. On czy ona wróci, tylko że to będzie nagle, bez zapowiedzi. Nawet się nie spodziewasz, bo to będzie bardzo impulsywny ruch. Może to być wiadomość, telefon, spotkanie. Nagle coś się ruszy. Tylko to będzie raczej wracam, bo czuję, że muszę Cię zobaczyć, muszę to dokończyć. Emocje tu są niesamowite, dlatego że jest tutaj między wami namiętność, bardzo duże napięcie, iskra, ale też brak planu, co dalej. Ale przyjdzie tutaj zwycięstwo. Pogodzicie się. Coś tutaj wyjdzie na prosto. Zostaniesz dostrzeżony, uznane Twoje starania, to jaką jesteś osobą, osiągniesz tutaj naprawdę sukces w tej sytuacji. Ta osoba w końcu będzie chciała się Tobą pochwalić, pokazać światu, zobaczy, jak jesteś dla tej osoby ważny, zaprosi Cię gdzieś na jakąś randkę, na, na jakąś przejażdżkę, na jakieś spotkanie, gdzieś jakiś wyjazd, jakaś podróż tutaj się szykuje. Tylko pamiętaj, żeby nie dać się znowu wkręcić w jakieś iluzje, bo mogą być tutaj jakieś kłamstwa. Może tutaj być jakieś oszustwo, albo ta osoba może coś przed tobą ukrywać, może mieć jakiś sekret. Albo może unikać prawdy ta osoba, albo ty. Coś tutaj jest ewidentnie zatajone. Pewne rzeczy też mogą przeciągnąć się w czasie. Przede wszystkim na to wszystko, co tutaj się wydarzy, musisz spojrzeć z innej perspektywy, spojrzeć szerzej, albo w momencie, jak ta osoba się do ciebie odezwie, to będziesz potrzebować czasu, żeby pewne rzeczy przewartościować. Czy to ma sens? Dokładnie. Czy jest szansa, żebyście razem współpracowali, bo potencjał tutaj jest, tylko to zależy od dwóch stron, bo tutaj do tanga trzeba dwojga, jak to się mówi. I jedna osoba tutaj nie pociągnie tego wózka. Tutaj trzeba pracy zespołowej. Może to być jakaś osoba z Twojej pracy, albo w końcu zostaniesz uznany za to, co zrobiłaś w tej relacji. Sytuacja między Wami tutaj może się zmieniać. Raz może być ogniście, raz może być chłodno, więc widzę tutaj taką, no, brak stabilności jednak mimo wszystko, mimo pasji, pociągania, seksu, to i tak jest brak planu, dlatego że raz będzie ogniście, a raz się będzie oddalać. I Ty musisz zrozumieć i dostrzec, co tutaj w tej relacji jest e, iluzją, co tutaj jest kłamstwem, bo to nie jest jedyna osoba, która się Tobą interesuje. Natomiast są tutaj jakieś fantazje, ale też jest tutaj ewidentny brak klarowności. Jest tutaj jakiś chaos w tej relacji, który trzeba dosłownie wyjaśnić, dlatego że Ty potrzebujesz konkretów, w którą stronę to ma iść. A póki co to nie jest stabilne.